Cześć, witam Cię serdecznie. W dzisiejszym nagraniu dowiesz się, czym jest LBMA i dlaczego posiadanie złota z tym certyfikatem daje większe możliwości i jeszcze większe poczucie bezpieczeństwa i pewności. Gotowi? No to lecimy! LBMA, skrót od London Bullion Market Association, organizacji skupionej wokół londyńskiej giełdy towarowej, gdzie między innymi przede wszystkim handluje się kontraktami na złoto. Jest to organizacja, która powstała w 1987 roku i skupia największe banki obracające złotem, producentów i przetwórców złota oraz firmy świadczące usługi przechowywania i transportu złota. Żeby być członkiem LBMA, trzeba spełniać bardzo wysokie standardy i między innymi trzy bardzo ważne elementy. Jednym z nich i podstawowym jest to, że należy mieć akredytację lub inaczej potwierdzenie, zaproszenie trzech innych członków już należących do tej organizacji. Drugim elementem, bardzo istotnym jak się okazuje, jest to, że producent musi produkować i sprzedawać co najmniej 10 ton złota rocznie. Sam sobie odpowiedz na pytanie, czy to jest dużo, ale w mojej ocenie im większy producent, im większy dostawca złota, tym bardziej jest to rozpoznawalna marka na całym świecie, co może mieć istotny wpływ na cenę przy sprzedaży. I trzeci element to jest to, że kapitał firmy to jest minimum 15 milionów funtów. Jak widzisz, ten certyfikat wyznacza pewne standardy, standardy jakości, wysokiej jakości produktu, które między innymi muszą być przez producenta oznaczone na wyrobach, a są to takie elementy jak próba, jak rok produkcji, jak waga, jak stempel, czyli coś, co jeśli producent chce należeć do Good Delivery List, jest bardzo ważnym elementem, by ułatwić sprzedaż i dystrybucję złota, by prestiż tego produktu był jeszcze wyższy, jeszcze ważniejszy.
Jakie znaczenie dla Ciebie będzie mieć posiadanie złota z certyfikacją, z certyfikatem LBMA? Bo oczywiście możesz powiedzieć, że jest kilka innych organizacji, które także mają swoją certyfikację. Tak, zgadza się, są takie organizacje. Natomiast certyfikat LBMA, jak wcześniej o tym mówiłem, jest to certyfikat o najwyższej jakości produktu. I prosto mówiąc, to jest tak, jak posiadanie takiego złota z certyfikatem LBMA, to jest tak, jakbyś jechał gdziekolwiek na świecie za granicę i posiadał w swoim portfelu polskie złotówki bądź amerykańskiego dolara. I jeśli będziesz gdzieś tam za granicą, co będzie Ci łatwiej wymienić? Odpowiedź jest oczywista. Amerykańskiego dolara. Dlaczego? Bo jest rozpoznawalny na całym świecie. I tak samo złoto z certyfikatem LBMA jest rozpoznawane na całym świecie. Będzie Ci go o wiele łatwiej wymienić na towary bądź usługi, które będziesz potrzebował na miejscu, w którym się będziesz znajdował. Dlatego jeśli zaczynasz się interesować fizycznym złotem inwestycyjnym, poświęć na to odrobinę czasu i dowiedz się, czy mennica bądź producent, od którego chcesz kupować złoto, ma certyfikację LBMA. Bo nie sztuką jest kupić tańsze złoto, ale w efekcie końcowym sztuką może być sprzedanie tego złota po korzystniejszej cenie w dowolnym miejscu na świecie, jeśli będzie taka potrzeba. Jeśli zainteresował Cię ten materiał, spodobał Ci się, zostaw łapkę w górę, skomentuj, zasubskrybuj mój kanał, a jeśli chcesz wiedzieć coś więcej na temat inwestowania stopniowego bądź zakupów jednorazowych fizycznego złota inwestycyjnego, zapraszam Cię do kontaktu. Dziękuję Ci za dzisiejszy odcinek, za Twój poświęcony czas i życzę udanych inwestycji. Pozdrawiam Cię serdecznie. Dziękuję bardzo. Cześć.